Cześć, z tej strony C C osiem jeden z tej i dzisiaj będziemy nagrywać z Kiki. My nagrywamy nowo, będzie to nowy sezon. Zagrajmy w Movie Star Planet, inaczej albo kto lubi, lubi Let's Play z M S P. Więc subujcie mnie i lajkujcie, więc, więc jak wiecie, szukam jakichś dostępów do kolegów. Widzicie, moja dziewczyna nadal jest ze mną. Widzicie jej pokój. Ona, ona ma prawie tyle samo lajków co ja. Tylko ona ma tylko dwa więcej. Jak widzicie, ona już ma tutaj bardziej udekorowane. Dobra, pytam się, co ma skypę. Skype. Bo nie można pisać skypę tak normalnie, więc lowimy i o magicznego, o magicznym klaśnięciu. Dobra, jednak nie po klaśnięciu, bo nie wiem, bo na razie mam tutaj ham. Jestem hamem na razie. A więc jak widzicie, skypę nie, nie odpisuję. Pytam się jej, czy ma skypę. Nagrywam. Nagrywam. A mi nie odpisuje. Nic, no nic. Nic, no nic. Jak widzicie. Dobra, z tej, z tego zwiastunu koniec i żegnam was. Żegnam, am, am, żegnam, am, am, o.